What's up, girls?
What's up, girls? Dzisiaj przychodzimy dla Was z filmem, a właściwie tagiem, Best Friend Tag, i mamy tutaj dwadzieścia pytań na telefonie, które będę czytała i będziemy na nie odpowiadały. Jeszcze nie wiem, jak to zrobimy, czy będziemy odpowiadały o sobie, czy nawzajem, ja o Marcie, a Marta o mnie. No ale zobaczymy, na ile będziemy o sobie wiedziały, bo pytania, przyznam, są takie, że ja nawet znając Cię trochę lat, e, nie wiem, czy umiałabym odpowiedzieć.
Ja też, ale tak mam wrażenie, że te niektóre pytania, no myślę, że nie każdy przyjaciel musi wiedzieć takie rzeczy o drugim, no ale okej, zaczynajmy.
No, zaczynamy. Pierwsze pytanie, jak i gdzie się poznałyście? E, na integracji klasowej, przed rozpoczęciem liceum.
Tak, ale wtedy się jeszcze w sobie nie zakochałyśmy.
No raczej się znienawidziłyśmy na początku. No może nie znie...
Jak miło, dziękuję.
Nie, no nie znienawidziłyśmy, ale miałyśmy o sobie niezbyt miłe opinie, e, jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie.
No ja myślałam, że on jest taka Daria Nadenta, taka... Mm.
Ja myślałam, że ty jesteś taka Marta, krękajcie narody.
No raczej.
Ale tak jest trochę. No dobra.
Nie no, okej.
Pytanie numer dwa. Jakie jest wasze najlepsze wspólne wspomnienie? Mnie jest ciężko, prawdę mówiąc, czytałam te pytanie i... Te pytanie. Czytałam to pytanie i ciężko mi było cokolwiek wymyśleć, dlatego że mamy dużo wspólnych wspomnień. Czy ja wiem, czy mamy jakieś takie jedno ulubione?
Ja myślę, że nie mam jednego ulubionego. W sensie jest dużo sytuacji, które bardzo dobrze wspominam i tak dalej, ale myślę, że bardzo tak pozytywnie mi się będą kojarzyć dni, kiedy nasza droga do szkoły trochę się zawijała i trafiałyśmy do innego miejsca, na przykład do McDonalda. I jak spędzałyśmy, jak spędzałyśmy dzień, calutki dzień na plotach, opowiadaniu sobie wszystkiego, co się dzieje dookoła, to to, to jakoś tak bardzo dobrze wspominam.
No albo w ogóle jak szliśmy po szkole gdzieś razem. Do Abadaby. No. I jak trafiałyśmy też do różnych Abadaby, do Lajkonika na kawę. Takie dni są fajne, kiedy wychodzimy gdzieś.
Kawiarni po prostu u nas.
No, gdziekolwiek, gdzie idziemy, wychodzimy gdzieś razem, czy nawet do Bidy.
<laughs> No.
To to są takie fajne czasy, kiedy możemy sobie trochę na luzie pogadać, niekoniecznie o szkole i o innych takich rzeczach, ale właściwie o wszystkim.
No.
E, dobra, pytanie numer trzy. Opiszcie siebie jednym słowem. Czyli ty mnie, ja ciebie.
Mm.
Ciężko.
No, jednym słowem. Ja, ja myślę, że, yy, że rozsądna.
Wyszłam na sztywniarę.
No nie, no przecież nie powiem, że a, crazy girl, no bo to jest takie...
Aj, kurczę, ja, mi ciężko jest dobrać coś do ciebie. Mm, chwilę pomyślę. Może byłoby to y, porywcza? Tak trochę brzmi antagonistycznie do ciebie, no, y, do czego ty, ty powiedziałaś o mnie, no ale porywcza, no taka bym powiedziała... Y, no nie wiem, no kurde, sama powiedz, jakie to by mogło być słowo, bo ja mam na myśli to, że ty jesteś zawsze taka impulsywna może, o, impulsywna, że jak coś pomyślisz, to od razu powiesz, nie zawsze to przemyślisz, ale też masz takie jakieś spontaniczne pomysły, tu na przykład miałaś coś zaplanowane, ale gdzieś pójdziesz, więc może impulsywna, coś takiego, powiedzmy.
No, możliwe. Mm, jeszcze coś niemiłego?
Przecież to było miłe.
No, jak coś zrobisz, jak coś powiesz, to od razu to robisz i...
Neutralne. O Jezus.
Coś się pokłócimy.
Już. Już foch. <laughs> Dobra. Pytanie numer cztery. Wymarzona praca twojej przyjaciółki. Zaczynaj.
No zaczynaj.
Um, to na pewno by była praca z ludźmi, w, tak, w dużej grupie, albo już niekoniecznie w dużej.
Zgaduj. Masz kilka do wyboru.
Na pewno praca z ludźmi, jakiś psycholog, terapeuta, rozmowa, jak się, jaki jest sens pana życia i takie.
<laughs> O Boże. Kiedyś rzeczywiście tak było. Chciałam być psychologiem i e, interesowała mnie taka praca, żeby generalnie pomagać ludziom ogarniać swoje własne umysły, a teraz
Ale generalnie jakbym miała patrzeć na to, co Daria chce studiować, a co... Yy, więc no, to pewnie byłaby neur... Neuro...
neurolog, moja droga.
Neuro... coś tam.
No, chciałabym być neurologiem, a to w sumie też połączenie takiej psychologii z trochę bardziej e, praktycznymi rzeczami, czy teoretycznymi właśnie, bo właściwie to wiedza i tak dalej, nauka.
Ty chcesz iść na co, na jaki teraz chcesz kierunek? Iść na neurobiologię.
Tak.
To potem się zostaje neurologiem?
Nie, neurobiologiem, no ale mówimy o wymarzonej pracy, tak? Więc marzyłam, żeby być neurologiem, czyli lekarzem.
Ale medycyna.
E, no dobra, do rzeczy.
Dobrze. E, a ja?
A ty? E, ja myślę, że ty byś, e, tutaj myślę, że się nie pomylę, bo dobrze wiem, co byś chciała robić. Chciałabyś mieć swój własny sklep, w którym byłyby e, niedrogie kosmetyki na każdą kieszeń, świeczki, e, gadżety, pierdu, pierdu, generalnie wszystko, co związane z makijażem, twoją własną kolekcją, zapachami, wszystkim, co jest beauty. Więc e, ty, twój własny sklep i e, swoje kosmetyki, to by był chyba twój świat najbardziej.
No to i jeszcze bym chciała zostać takim profesjonalnym make-up artist.
No, to wiadomo.
No.
<laughs> Będziesz.
Z czasem.
Okej.
Może.
Okay. Kolejne pytanie. Pytanie piąte. Co was w sobie denerwuje? Jestem ciekawa, co powiesz. Na pewno jest milion rzeczy, które masz teraz na myśli, ale spróbuj wymienić jakieś najbardziej takie denerwujące.
E, to, że czasem trzeba ci coś, e, mam wrażenie, dla mnie oczywistego tłumaczyć pięć razy. E, zaraz, co jeszcze?
Słyszę to od początku liceum. No, ten tak będzie taki trochę, że sobie powiemy coś o sobie też.
Ty już myślisz o, o co, co, co we mnie cię denerwuje?
No myślę.
Hmm. Może czasem to, że, że tak wszystko musisz mieć przemyślane, takie dopracowane i wszystko musisz wiedzieć, zanim coś zrobisz, że nigdy nie jesteś taka, a po prostu zróbmy to, tylko tak zawsze to może...
No prawie nigdy. <laughs>
No, to myślę, że to tak teraz już nie będę wymyślać na siłę, że to nie lubię cię.
Okej.
<laughs> No dobra, mów dalej.
E, a mnie w tobie? Co mnie w tobie denerwuje? E, może to, że właśnie, kurde, to będzie takie, <laughs> będziemy siebie hejtować nawzajem za przeciwstawne rzeczy, bo mnie właśnie denerwuje to, że ty nieraz nie przemyślisz tego, co powiesz. Że wpadniesz na coś i od razu, a to powiem, albo, albo o wiem, co mnie jeszcze denerwuje. Ja coś mówię, jestem zupełnie poważna, a Marta mówi, nie wiesz tego?
<laughs> No.
Przecież to jest oczywiste.
No właśnie, to jest to tłumaczenie, że ja muszę ci powiedzieć, o god, i teraz muszę ci to wytłumaczyć, przecież to jest takie oczywiste, a ty tego nie lubisz.
No, dobra, nie tłumaczmy tego.
No, to jest po prostu.
<laughs> Tak jest i koniec.
Dobra.
E, pytanie numer sześć. Jak mogłybyście gdzieś razem pojechać? Gdzie by to było?
E, do, na ciepłą jakąś wyspę, e, dużo wody, e, ale ja bym nie chciała...
Tak, na sto procent. Ja też tak myślę. Leżaki, ploty.
Tak. O, tak, dużo wody niebieskiej i słońca. O, cudownie.
Zdecydowanie. No, też tak myślę, zgadzam się w stu procentach. Okej, padła nam bateria, ale już jesteśmy z powrotem. Kolejne pytanie to pytanie numer siedem. Najlepszy kawał żart, z którego tylko wy się śmiejecie.
No, myślałyśmy trochę nad tym, ale my głównie śmiejemy, m- mamy takie dziwne poczucie humoru, że... Y, tak, tak, że...
Głównie to są żarty sytuacyjne. Czyli ktoś coś powie, a my ha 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 i jakiś tekst dorzucimy i się z tego robi kawał, a tak to...
Tak, no, tak, żebyśmy miały jakiś taki żarcik, z którego się śmiejemy, to...
To zwykle by było tudum cs i takie.
No, więc raczej nic takiego.
Żarty sytuacyjne to nasza kawału, super.
Nie opowiemy wam żadnego y, sucharka, nic.
No, raczej żarty sytuacyjne to nasza najmocniejsza strona, także bójcie się.
No.
E, dobra, następne pytanie. E, ósme. Komu zajmuje dłużej wyszykowanie się rano?
Tobie.
Mnie, bo się dłużej zbieram.
Ja uważam, że tobie, bo dłużej się zbierasz i zawsze bardziej się przykładasz do makijażu. Ja rano zawsze zazwyczaj mam tak, że nakładam podkład, puder szybko, cieniami się na co dzień nie bawię, a Daria zawsze tam bazę sobie wklepie, jakieś cienie powybiera.
No rzeczywiście ja tak bardziej dbam takie o szczegóły, że wszystko musi być tak pierdu, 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 wszystko musi być dokładnie i tak bym się bawiła dwie godziny.
No. No, a ja raczej się szybko tam...
Ale też wiesz, dlaczego myślałam, że ty możesz się długo szykować? Bo ty prostujesz włosy nieraz.
No ale to tylko jak mam rzeczywiście czas, na przykład jak mam na drugą lekcję albo yy, po prostu...
A ja nic nie robię. Na siódmą. <laughs>
Nie no, po prostu jak mam e, później e, lekcję, zaczynam to i mam czas, to wtedy prostuję włosy i wtedy rzeczywiście dłużej e, mi to zajmuje, ale no tak normalny taki dzień to raczej ja myślę, że ty. Kolejne pytanie dawaj już.
No dobra. Pogodzę się z tym jakoś. Ulubiona pora roku e, twojej przyjaciółki. Będziemy zaskoczone, że u obu nas to jest lato?
Tak, zaskok.
Lato. <laughs> E, ulubiona piosenka twojej przyjaciółki. Aktualnie twoja e, four five Seconds.
No, niedawno było w tagu, mówiłam.
No właśnie, więc... E, ja mam milion, także ciężko ci będzie coś zgadnąć.
No, ty masz pewnie te wszystkie.
No nie wiem, wytypuj jakąkolwiek. A wiem, jest jedna moja ulubiona ostatnio, z której mam bekę i się wszyscy śmieją.
No.
Ale nie wiem, czy ty będziesz wiedziała, bo trochę się nie widziałyśmy.
No tak, bo się śmiejesz ze wszystkimi, tylko nie ze mną, nie?
No ale nie znasz tego, co teraz leci, co wszyscy, wszyscy cisną bekę z tej piosenki, a mnie jakoś ona <laughs> tak bawi, że aż mi się spodobała. To jest tam, e, co śpiewała Call Me Maybe, Car- Carly coś tam.
Nie znam w ogóle piosenki jej żadnej. Poza tym Call Me Maybe.
No to teraz jest nowa. I really, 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 really like you. I wszyscy, to ja mam zawsze bekę z tego.
Nie, to ja nie znam.
I really, really, really. No nie, no to, to bardzo lubię tę piosenkę ostatnio i, i lubię, mimo że jest śmieszna. E, kolejne pytanie numer jedenaście. Szpilki czy płaskie buty?
No, to myślę, że to jest u nas to samo, więc gdybyśmy mogły na co dzień chodzić w szpilkach, to na pewno byłyby to szpilki, ale no, że do szkoły nie wypada po pierwsze, a po drugie też nie, nie do końca właśnie wygodnie, to na co dzień płaskie buty.
I też niewygodnie. Ale na wyjścia bardzo lubimy obie szpilki, także e, i to, i to zależy od sytuacji.
E, spodnie czy sukienki? I tutaj taka sama sytuacja, bo w sumie do szkoły często nosimy spodnie czy jakieś e, leginsy, takie rzeczy i bo wygodnie nam w tym, ale sukienki też lubimy bardzo.
Ja zawsze dobra. Tak, ja, ja uwielbiam sukienki i spódnice i jak e, też mam rano więcej czasu, e, to często zakładam właśnie rajstopy, bo teraz było zimno jeszcze i spódnicę czy tam sukienkę, ale ja bardzo generalnie lubię.
No. Ale w lato generalnie sukienek dużo nosimy, spódnic, takich rzeczy.
Tak. Ja uwielbiam sukienki.
No, zależy wszystko od sytuacji, lubimy oba, wygodnie w spodniach, ale bardzo lubimy sukienki.
No.
E, pytanie numer trzynaście. Ulubione zwierzę twojej przyjaciółki. Czy to będzie dziwne, jak powiem, że szynszyl? I pies?
No, ja myślę, że twój pies, nie?
No, zdecydowanie.
Dla mnie pies od, od zawsze, ale odkąd dowiedziałam się, że istnieje coś takiego jak szynszyl i odkąd mam, to szynszyl też. <laughs>
Okej. Pytanie numer czternaście. Co najbardziej w sobie lubicie? Poczucie humoru i szczerość chyba.
No.
Taką obiektywność.
To, że się mamy. Że możemy zawsze ze sobą pogadać o wszystkim.
No. O wszystkim i zawsze sobie doradzić i nie ma tak, że jesteś moją przyjaciółką, to ci nie powiem, tylko zawsze sobie mówimy, jak coś wygląda źle, jak coś robimy źle, jak coś jest nie tak, to zawsze sobie powiemy, mimo że to nieraz się kończy jakimś drobnym fochem.
No. No i to jest taka fajna, fajna yy, przyjaźń, że to nie jest tak, że...
O Boże!
Mhm. Też i nie jest takie, że a kupiłam sobie i mam coś lepsze od ciebie. Mm. Więc to jest takie, no fajne.
Tylko nie, raczej tak ludzkie bardzo.
Mhm.
Dlatego to jest chyba spoko szczerość i poczucie humoru, które nam gwarantuje e, zawsze fajną sytuację. Jeżeli mamy zły humor, to się spotkamy i zawsze jakiś joke poleci.
No.
E, pytanie numer e, piętnaście. Komedia, horror czy filmy romantyczne?
Y, Ja bym powiedziała, że wszystko w kolejności y, horror, a potem y, komedia i film romantyczny na jednym miejscu.
A ja bym powiedziała, że y, komedia romantyczna, że filmy romantyczne u mnie na pierwszym miejscu. A potem y, komedie i horrory. Chociaż w sumie lubimy wszystkie z tych trzech rzeczy, nie?
No.
Ale tak gdybyśmy miał, jakbym miała ocenić to, czego najwięcej oglądam, no to zdecydowanie komedii romantycznych y, oglądam najwięcej.
Komedia romantyczna czy film romantyczny rozdziel to.
No, to to samo.
<laughs> Dobra, niech będzie.
No, romantyczne i komedie, horrory i dramaty to wszystko do jednego worka, bo lubimy wszystko.
Mhm.
Pytanie numer szesnaście. BlackBerry czy iPhone? No powiedz, powiedz, czy wolałabyś BlackBerry czy iPhone?
Nie mamy. Ja tak, ja powiem tak, że nie mam ani tego, ani tego, nie miałam kontaktu za bardzo, ale y, mogę tylko ocenić wizualnie, więc wizualnie y, iPhone.
No ja chyba też.
No, to następne.
E, pytanie numer siedemnaście. Ulubiony film? Ja mam bardzo dużo ulubionych filmów.
To mów.
E, no ale nie wiem, czy wszystkie będę w stanie zapamiętać. Na pewno e, jest to Now is Good. E, I że cię nie opuszczę. E, mm, klik i robisz co chcesz. E,
To ja nie mam y, tak chyba ulubionego filmu.
Lucy.
Y, na przykład mogę wam powiedzieć, że ostatnio fajny film oglądałam, to było to... Y, że nie. Dla ciebie wszystko.
Dla ciebie wszystko.
Dla ciebie wszystko, też uwielbiam ten film.
Rewelacyjny film.
No, no, tak jak mówiłyśmy w tagu o mnie, no to po prostu to, co na, powieści, na podstawie powieści Sparksa, to są fajne filmy.
Notebook. Typowe takie kultowe filmy.
I horrory lubię też, na przykład Paranormal Activity albo R E C.
Tak. Albo Egzorcyzm Emily Rose.
No, generalnie wie, wiecie, takie kultowe filmy, które wszyscy oglądają, jak wiadomo, komedia romantyczna, to wszyscy w głowie mają takie najbardziej znane.
Wiem! Uwielbiam Harry'ego Pottera. To jest po prostu...
Tak, ja też.
Harry'ego Pottera mogłabym oglądać yy, w każdy weekend chyba po prostu.
No, no, dokładnie.
Harry'ego Pottera, yy, no zmierzch... Yy, no wiem, wychodzę teraz na jakiegoś, nie wiem, na jakieś dziecko.
Greya. Ale to są takie kultowe filmy, które każdy lubi, no.
Ale no, po prostu uwielbiam, więc na pewno Harry Potter.
No, tak. Myślę, że wystarczająco dużo powiedziałyśmy.
Okej, dalej.
E, pytanie numer osiemnaście. Macie wspólne hobby? Zdecydowanie chyba kosmetyki.
No, makijaże, YouTube.
Kosmetyki, makijaże, pielęgnacja, YouTube. I taniec, bo lubimy tańczyć obie. Pytanie numer...
Jeść. Jeść też lubię.
Jedzenie.
To jest nasza pasja, Boże. Sens życia.
Aż, zgło... Aż zgłodniałam.
A spać lubimy razem? Lubisz spać?
<laughs> Razem? <laughs>
Mm.
Lubimy spać, tak.
No.
Pytanie numer dziewiętnaście. Ulubiony program telewizyjny. Mówiłyśmy o tym w e, tagu About Us.
No. Ale no, co ja...
Gadget, Top Model, Project Runway. Ty mówiłaś Dzień Dobry T V N.
No.
Pytanie na śniadanie.
Lubię też wszystkie podróżnicze programy. To chyba też mówiłam.
No. O.
No.
Next. Ostatnie pytanie, pytanie dwudzieste. Jak pieszczotliwie na siebie mówicie? Ja na ciebie mówię, ja na ciebie mówię szynszylu.
Nie mówimy. No ale to tak wszyscy, jak ktoś, tacy bli- najbliższe mi osoby, yy, no wiadomo, że nie rodzice, że mama nie krzyczy do mnie szynszylu, ale no yy, właśnie ze znajomych to, yy, to, to szynszylu najbliżsi, tak mówią.
Szynszylu, Martusia. Martusia, Martini.
Ja do ciebie nie mówię yy, chyba zdrobniale, bo zawsze mówię do ciebie Darianna, mam wrażenie.
Darianna, no.
Nie mówię nigdy do ciebie jakoś misiu. Nie no, może czasem w żartach coś takiego, ale głównie Darianna.
<laughs> Darianna, no. No. I to chyba tyle.
No, wszystko.
Skończyliśmy na, nasz tag. Może się dzięki temu dowiedzieliście trochę o naszej przyjaźni. <laughs> Może coś wam to powiedziało.
Ale nie było nic w stylu, jak długo się znacie i...
No właśnie. Tylko gdzie się poznałyśmy?
Wam powiemy. Ale znamy się, no bo jesteśmy w trzeciej klasie liceum, a poznałyśmy się na jej początku, więc od początku liceum.
No, znamy się całe liceum. Tak się trzymamy razem. Dziękujemy wam za oglądanie i generalnie zapraszamy do robienia wszystkiego, co można robić na YouTubie, czyli subskrybowania, dawania kciuków w górę, komentowania koniecznie, bo bardzo nas, nas, nas cieszą wszystkie wasze komentarze do nas. I te miłe, i te niemiłe, wszystkie są dobre.
I... Tak, i zapraszamy jeszcze do innych filmów. Oglądajcie wszystko, co tam wam się spodoba.
Jeżeli jesteście ciekawi następnych filmów, to zapraszamy do kliknięcia subskrypcji pod spodem. I do zobaczenia w następnym filmie.
Okej, no.
Pozdrawiamy! Pa!
Pa!